Z kodem MMARocks 760 zł bonusu na start.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Dziś z nami przed powrotem swoim po pewnej przerwie, jeśli chodzi o występy na gali Gromda. Jak nastrój, jak samopoczucie?
Rewelacja. Jestem szczęśliwy, że tu jestem. Gdzieś tam było wczoraj taka nutka takiego stresiku delikatnie, ale to na pewno wpłynie lepiej na moje podejście do tej walki. I na dzień dzisiejszy naprawdę się czuję fantastycznie. Nie przypuszczałem, że gdzieś tam, że wrócę po tych przejściach moich, po tych moich perypetiach zdrowotnych, ale tak jak mówię i cały czas będę to mówił, wspominał, że to Bóg właśnie gdzieś tam mi dał szansę kolejną, żebym sobie zawalczył właśnie tą walkę, bo na pewno wie, jak ja to kocham.
Jak ty to kochasz, to zanim wrócimy jeszcze do twojej walki, to może odniosę się a propos tego twojego kochania tego do tej poprzedniej gali, kiedy walczył Słomka. Obserwowałem cię, bo ty zawsze tu jesteś i bardzo mocno przeżywasz emocjonalnie wszystkie występy tych, za którymi gdzieś tam twoje serce podąża. No i przy Słomce to powiem szczerze, takie emocje, jakie tobie towarzyszyły, to właśnie ja nie wiem, że to twoje serce w ogóle nie wyskoczyło gdzieś tam z klaty, powiem szczerze. No strasznie to przeżywałeś. To też była dla ciebie ogromna satysfakcja, jak to się wszystko wtedy skończyło.
No ale ja to na samym początku już powiedziałem, że Słomka wygra tą walkę i to się sprawdziło i wiedziałem, jak jest przygotowany, tak samo jak do tej walki, jak jest przygotowany teraz z Don Diego i uważam, że tą ścianę przebije Słomka.
Czyli, że to on zabierze to zero z rekordu Don Diego.
Moje serce mówi, że tak.
A to serce, jak widać, mocno bije i jak jeszcze sam twierdzisz, jest gotowe już też do podjęcia kolejnego wyzwania. Wspomniałeś o tych perypetiach zdrowotnych. Dały ci w kość.
Oj, dały mi bardzo, bardzo, ale staram się nie wracać do tego. To była też moja głupota, bo nie słuchałem się lekarzy, trenerów, zwłaszcza Robsona, gdzieś tam bardzo słabo skupiałem się na podawaniu elektrolitów, wody, odwodniłem się gdzieś tam, rozwaliłem cały system i no i co, i tydzień przed Gromdą odpadłem i byłem bardzo, bardzo zniesmaczony i gdzieś tam z tyłu głowy mnie cały czas to trapiło, że tyle przygotowań, ale to już widocznie tak miało być.
Ale jak sam stwierdziłeś, opatrzność gdzieś tam dopuściła do twojego powrotu. Po tej ostatniej walce z Łazarem zresztą wiele osób czeka na ten powrót, bo to była świetna walka, no i twój bardzo dobry występ. Oglądałeś to sobie jeszcze gdzieś tam? Przypominałeś sobie tę swoją ostatnią walkę na Gromdzie?
Tak, Bardzo mi się podobała też ta walka, bo tam miałem gdzieś tam swój taki, ja mam tam taki swój styl, wiecie o dobrze jaki. Ta lewa gdzieś tam pracuje i uważam, że spokój w głowie i opanowanie i tak samo chcę zawalczyć z Bickiem, taki spokój i zobaczymy jak to wypali wszystko.
No,
Wiadomo, że to nie jest jakiś tam chłopak z pierwszej łapanki, tylko jest bardzo dobrym zawodnikiem i podchodzę do niego bardzo z wielkim szacunkiem, tak jak do wszystkich zawodników wcześniejszych.
podchodzisz do wszystkich z szacunkiem. Czym Bicek ewentualnie tutaj myślisz wyróżnia się ewentualnie spośród tych, z którymi do tej pory przyszło ci walczyć? Jest coś, co ewentualnie u niego jest takiego zaskakującego?
Jest, ale nie chcę tego powiedzieć.
To ja też nie będę dopytywał, bo dobra, nie róbmy tego w takim razie razem.
<laughs>
Ty natomiast tak sam wspomniałeś, wiadomo jaki masz styl, wiadomo w jakim sposób walczysz. Mimo tej przerwy, mimo tego, że gdzieś tam musiałeś zmagać się z różnymi innymi kłopotami, to się akurat nie zmieniło. To będzie ten sam Mario.
Zawsze będzie ten sam. Moi trenerzy wiedzą, że ja będę walczył do końca, mimo tego, że pamiętacie na tą walkę z Racing Bullem, tak? Leżałem 3 razy na deskach i jeszcze ją wygrałem, tą walkę. I dlatego do końca trzeba wierzyć i do końca trzeba mieć chłodną głowę. I też bym chciał tutaj zwrócić uwagę, że fajnie by było, jakby sędziowie też zweryfikowali dobrze czasem zawodnika w czasie na przykład takiego uderzenia, że zawodnik jest gotowy do dalszej walki, a sędzia mu przerywa walkę i kurde, i później jest taki niesmak. No ale niesmak jest zawodnika, a nie sędziego i fajnie by było, wiadomo, że ten sędzia Zandukeli, on bardzo dobry jest sędzia i on bardzo fajnie tak właśnie umiał to wszystko ładnie, fajnie zweryfikować, że widział, że jestem odłączony, liczył do 10, ale ja powiedziałem za każdym razem, że daję radę i fajnie, dopuścił mnie i przez to też wygrałem z Racing Bullem, bo inny sędzia na pewno by zrobił tak, że nie, już nie walczymy, bo bujasz w obłokach. No ale ja nie bujam w obłokach, tylko po prostu ja po tych 3 strzałach budzę się i dopiero właśnie wtedy dostaję takiej adrenaliny i chęci do dalszej walki.
No właśnie, są tacy, którzy muszą dostać po głowie, żeby wreszcie rozkręcić się.
To jestem właśnie ja.
No więc właśnie. Wiesz co, powolutku zmierzając do końca, zapytam cię jeszcze o taką jedną rzecz, ponieważ to bezpośrednio was może nie dotyczy, ale głośno było ostatnio o sprawie zatrzymań, o jakiejś zupełnie innej organizacji, ale to wszystko gdzieś tam mówią ludzie, którzy do końca nie mają świadomości. Sporty walki to są ludzie sportu walki, a ci ludzie ze sportu walki, nikogo to nie zaskakuje. Czy ty masz czasami takie wrażenie, że podobne rzeczy troszkę też i na wasz jakiś tam wizerunek wpływają?
Powiem wam tak, nie zajmuję się tym.
Skupiam się na Gromdzie, nie zajmuję się żadnymi innymi federacjami, nie interesuje mnie to. A jak coś się tam dzieje, to na pewno sobie wyjaśnią i wszystko się wyprostuje, bo czasem jest tak, że ktoś jest przez kogoś oczerniany, a później wychodzi całkiem co innego i są wielkie przeprosiny. Wiesz, najgorsze jest to ten pierwszy nagłówek, a zrobili to i to i tamto. Wiesz, o co chodzi. Każdego z nas można oczernić, a później ludzie zapamiętują tylko tą rzecz, której jesteś oczerniony, ale nie zapamiętują tego, że faktycznie nie był winny. Dlatego ja się nie zajmuję takimi sprawami. Skupiam się na sobie, na rodzinę, na treningach, na biznesie. Resztę mam wszystko gdzieś. No i oczywiście rozmawiam z Bogiem. Codziennie rozmawiam z Bogiem, mówię Mu: Panie Boże, dziękuję Ci za każdy dzień, za piękny dzień, za to, że mogę jechać do dzieci, za to, że mogę spędzić z nimi spacer, zrobić. Na tym się skupiam.
No i na walce, jutrzejszej walce.
Na walce i na walce.
No właśnie, to już tak na koniec cię zapytam, jak byś chciał, żeby ta walka wyglądała?
Jakbym chciał. No wiadomo, każdy chce wygrać, a ring zweryfikuje i to będzie dobra walka, bo Bicek nie odpuści i ja też nie odpuszczę.
Ale złej krwi między wami nie ma.
Nie, my jesteśmy kumplami.
No więc właśnie, ciężko z kumplem walczyć?
Wchodzimy do ringu, nie ma sentymentów. A poza ringiem przybijamy se rękę, idziemy se na kawę, ciasteczko, pośmiejemy się, a akurat Bicek ma zawsze dużo do powiedzenia i jest śmiesznym gościem. A osobiście znam jego żonę, dzieci, bo były u mnie w Zakopanem już dwa razy u mnie w apartamencie.
To jaka kawa, tylko się zapytam, czarna czy z mlekiem?
Z mlekiem ja piję, a nie wiem jak Bicek. <laughs> Chyba <laughs> też z mlekiem.
A słodzisz?
Staram się nie słodzić, ale dzisiaj sobie posłodziłem.
Dobra, to w takim razie kawa z cukrem i z mlekiem. Dzisiaj przed walką, jak rozumiem. Czy już jutro po walce?
Jutro po walce.
A dzisiaj nie.
Przybiliśmy sobie kawę.
Bardzo dobrze w takim razie. Dziękuję bardzo, Mario.
Do zobaczenia.